Witam, kolejny traktor u nas do sprzedania. Claas Axion osiemset pięćdziesiąt, świeżo przywieziony. Pneumatyką. Na Cebisie. Klimatronik, radio. Ładny, zadbany, czysty, fotel pasażera. Instrukcje. Amortyzowana ośka. Pneumatyka. Jeździ bardzo ładnie. Wszystko działa. Rewers nie szarpie. Pracuje tak jak powinien. Claas jest w oryginale niemalowany. Opony sześćset na siedemdziesiąt razy trzydzieści z przodu trelleborgi. Z tyłu siedemset dziesięć na siedemdziesiąt razy czterdzieści dwa. Sterowanie wałkiem, podnośnikiem, wyjściami hydraulicznymi na błotniku. cztery, pięć, sześć, siedem par wyjść chyba hydraulicznych. Pneumatyka dwuobwodowa. Hamulce pneumatyczne, hydrauliczne. Mocny podnośnik, szyna do zaczepu górnego, zaczep dolny. Górny też do dogadania. Coś byśmy wynaleźli. Bardzo ładnie się prezentuje ten Axion. Komin też elegancki, jeszcze nie wypalony. Traktor jest cały w oryginale, nie był malowany. Amortyzowana ośka, tuz, wyjścia hydrauliczne z przodu. Zapraszam do oglądania maszyny i wytestowania u nas na miejscu. Pozdrawiam.